W tym odcinku dowiecie się, jak przyjęli mnie dziadkowie. Babciu, dziadku. I w tym odcinku dowiecie się, kiedy wyjeżdżam do Stanów Zjednoczonych. Opowiem Wam też trochę o mojej codziennej rutynie w tej niecodziennej sytuacji. I opowiem Wam, jak źle jest w liceum.
Sponsorem dzisiejszego odcinka są Star Monsters od Magic Box. Kieszonkowi przyjaciele do kolekcjonowania. Zabieraj je wszędzie ze sobą i graj nimi w różne gry. Trenuj je, aby wygrywały w każdej rozgrywce.
Babciu, dziadku, już jestem. Babciu, dziadku? Halo? No gdzie wy jesteście? Halo? Babcia? Dziadek? No nie ma ich nigdzie. No więc przyszłam tutaj, liczyłam na jakieś miłe przywitanie, coś, jakieś jedzenie, nieważne, cokolwiek, naprawdę. No a teraz patrzę, wchodzę, nie ma tu dziadków, no i nie wiem, co mam zrobić. Drzwi były otwarte, po prostu sobie mogłam wejść, światło zapalone i, i, i próbowałam ich znaleźć, ale nie ma ich w ogóle nigdzie. Więc dzwoniłam do mamy, ale mama ode mnie nie odbiera, bo jestem wkurzona, no i teraz siedzę tutaj jak jakaś sierota i nie wiem, co ze sobą zrobić. Nikt nie jest w stanie ode mnie odebrać telefonu. Dobra, a tak naprawdę to nie mogę mieszkać z dziadkami, dlatego że aktualnie wyjechali i są w sanatorium. Dobra, wracam do domu się pakować, bo wyjeżdżam do... Więc teraz pokażę Wam, co zapakowałam i co biorę ze sobą na półroczny wyjazd do Stanów Zjednoczonych. Jak widzicie, musiałam przygotować kilka walizek, no bo jednak tych rzeczy jest sporo, bo to jest bardzo długi wyjazd. Dobra, pierwsza walizka. Nie no, żartuję. Na razie wyjazd do Stanów Zjednoczonych to jest tylko plan i bardzo chciałabym go zrealizować, no ale jednak nie jest to takie proste. Wymieńmy plusy i minusy tych sytuacji. Po pierwsze, taki wyjazd to nowi znajomi, nowe kontakty, ludzie dosłownie z całego świata. Po drugie, zwiedzanie Stanów Zjednoczonych, o czym zawsze marzyłam, wiecie, taki American Dream i tak dalej. Po trzecie, no takie polepszenie swojego języka angielskiego. No i oczywiście poznam trochę inny system edukacji niż jest tutaj w Polsce, czyli taka nowość. No i oczywiście jest jeszcze parę innych plusów, takich naprawdę mocnych. Po pierwsze, ominie mnie sprzątanie tutaj w domu i będę musiała ogarnąć tylko swoje rzeczy. Po drugie, nie będę musiała się użerać z Amelką.
Więc święty spokój nareszcie. No ale minusy, no bo każda sytuacja ma też swoje minusy. No i ten minus jest naprawdę duży. No bo nauka w Stanach i w Polsce dość się różni. No i jak teraz jestem w liceum, to bardzo prawdopodobne jest to, że będę musiała nadrobić ten cały pół roku, które stracę. Ale się nie poddaję i zrobię wszystko, żeby zrealizować ten plan. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, z mojego pokoju mama zabrała wszystkie meble i jest pusty. No więc można powiedzieć, że jestem tak trochę bezdomna. Więc musiałam sobie znaleźć jakieś miejsce w naszym domu. No i mama miała na to taki pomysł.
O, mamo, jesteś. Mamo, a gdzie Hania będzie mieszkać?
No właśnie.
No tak sobie pomyślałam, że najlepsze miejsce to chyba będzie u ciebie w pokoju. Jeszcze do niedawna razem mieszkałyście, e, to kilka lat temu razem się bawiłyście. Jakie zabawy wymyślałyście. No była wtedy świetna zabawa, naprawdę.
Ale mamo!
Mamo, nie ma opcji, żeby ona w ogóle była w moim pokoju, co dopiero w nim spała. Prędzej jakby miała spać to pod moim łóżkiem.
No chyba żart, w tym jej syfie to jest największy brudas w naszym domu.
Ale, a wy pamiętacie, jak wtedy miałyście zrobione łóżko, że jedno było tak nisko, a drugie wysuwało się z materaca już spod niego.
Mamo, cztery lata temu ona jest stara i wredna, nie zamierzam z nią spać.
Właśnie ona była wtedy dzidziuchem i jeszcze nie była taka okropna i nieznośna.
Oj, przestańcie, żadna z was nie chrapie.
Nie ma opcji, żebym zamieszkała z Amelką, bo w życiu na to się nie zgodzę. Więc została mi jedna opcja, żeby zamieszkać u mojego brata. Czy dobrze wybrałam? Na początku tak mi się wydawało. Jest koszmarnie. Kacper biega, krzyczy, rządzi się.
Skończyłem. Chcę coś jeść. Przynieś mi coś do jedzenia.
Ja nie wiem, jakby jakiś demon w niego wstąpił. Jeszcze cały czas mnie szantażuje, bo podobno mieszkam w jego pokoju, więc muszę działać na jego zasadach. Kacperku, daj mi spokój, bo ja odrabiam teraz lekcję. Tak naprawdę w mojej rutynie teraz zmieniło się bardzo dużo rzeczy. No bo jest to zupełnie inna sytuacja. Muszę się uczyć, jak Kacper mi przeszkadza i jakoś się do tego przyzwyczaić. No i też do tej sytuacji dookoła, bo tu wszędzie są jakieś kolory. No a jedną z najgorszych rzeczy jest to, że mimo że u mnie w pokoju miałam łazienkę, Kacper nie ma swojej łazienki. I teraz muszę korzystać z łazienki Amelki. Oczywiście na początku, jako wychowana, kulturalna osoba, musiałam się jej zapytać o zgodę. Ej Amelka, czy ja mogę skorzystać z twojej łazienki?
Don't be ridiculous.
Potem próbowałam siłą.
Ding dong.
Wynocha stąd, nie będziesz się tu kąpała, nie!
Ale mama powiedziała, że mam skorzystać z tej łazienki. I tak masz obleśną tu wszędzie z No i pod koniec tak zwana broń ostateczna, czyli po prostu powiedzieć o wszystkim mamie.
Star Monsters, kieszonkowi przyjaciele, album przewodni.
Mamo, nie mogę z Amelką. Próbowałam korzystać z jej łazienki, nawet ją poprosiłam o to, żeby mi pozwoliła, a ona mnie wypchnęła z pokoju. Ja naprawdę nie wiem, co mam zrobić.
Nie krzycz. Hmm. Hania, ja chcę mieć święty spokój. Wyjątkowo możesz korzystać z mojej łazienki, obyś zostawiała po sobie porządek.
O, dziękuję, mamo!
Kacper, zobacz. Wszystko jest w albumie przewodników. Star Monsters. To są gwiazdy, które spadły z nieba, lądują w różnych miejscach, przemieniają się, a potem wyłaniają się kolory. Należą do czterech rodzin. Powietrze, ziemia, roślina albo woda. A to jakie są? Super rzadkie.
Mhm.
Gold albo silver. Zobacz, jaka rodzina. I najlepsze jest to, że niektóre ewoluują, ale najfajniejsze jest to, że można grać nimi gry. Otwierasz saszetkę?
Tak.
Zobacz, są dwa rodzaje e, saszetek. Takie małe, tu są w środku monstersy, a tutaj są z kapsułami. Które otwierasz?
Otwieram to. Czas na rozgrywkę.
Więc zajmuję tą łazienkę każdego ranka. No bo co, przygotowanie się do szkoły zajmuje mi sporo czasu. Jak była moja łazienka, to nie było problemu. Pewnie zastanawiacie się, jaki był powód tego, że musiałam się wyprowadzić.
Będę miała gaming room! Gaming room, gaming room, będę miała gaming...
Nie, Amelka nie będzie miała na górze game roomu. I nie jest to też za karę.
Wyprowadzasz się do dziadków, ja już mam ciebie dość.
Bo aż tak bardzo nie nabroiłam. Teraz wam o tym opowiem. Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku była mowa o tym, że sprzedaję ciuchy? To prawda, robię to, ale na pewno nie robię tego za dziewczyn plecami. To, co sprzedaję, jest ogólnie, wszyscy się na to zgodzili na mównicę.
Co ty robisz w moim pokoju?
Nic. Ale właśnie, z, to, z tego, co ja robię, płyną tylko korzyści. Bo po pierwsze, mar- nie marnuje się miejsca w domu, bo te rzeczy, których już nie używamy, trafiają do innych właścicieli. A po drugie, To jest swego rodzaju ekologia, bo nadaje im drugie życie. No a przy okazji mam jeszcze z tego zysk, a pieniądze są każdej nastolatce potrzebne.
<clears throat> Mogę wiedzieć, gdzie są nasze pieniądze?
Ostatnio bardzo mało mi pieniędzy przelałaś za te moje dwie sukienki. Możesz mi powiedzieć, gdzie one są?
No dostałaś wystarczająco, przelałam ci pięćdziesiąt procent tego, co zarobiłam.
Ale Hania miała sobie odliczyć tylko piętnaście. Dlaczego sobie wzięłaś drugie pięćdziesiąt procent?
No właśnie. Coś ci się pomyliło?
Ale przepraszam bardzo, piętnaście procent za tyle roboty to, to jest prawie nic. Ja to wszystko po pierwsze pakuję, muszę to zebrać, muszę to e, wycenić, zrobić zdjęcie, e, opisać, zaznaczyć rozmiar, wszystko. Później dogadywać się z osobami kupującymi na jakieś ceny, na coś, na wysyłki, bla, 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 na daty, na rezerwacje. Potem to wszystko zapakować i potem oznaczyć to etykietami wysyłkowymi, obkleić to wszystko taśmą, tak żeby się nie zepsuło podczas, podczas e, wysyłki. No i na koniec najcięższe zadanie, zanieść te wszystkie paczki, mam całe łapy obładowane i iść kilometr do najbliższego paczkomatu, a później to wszystko powsadzać. A czasami się zdarza nawet tak, że na przykład niektóre przesyłki idą do tego paczkomatu, a niektóre są do innej firmy wysyłkowej i co? I trzeba się jeszcze bardziej kminić, gdzie co idzie.
Naprawdę mnie to poruszyło. Ale oddawaj nasze pieniądze.
Wzruszają. Umawiałyśmy się inaczej. Nie negocjowałaś umowy.
Więc teraz nie ściemniaj.
Sorry.
Pieniądze mają być do jutra.
Towar nie należał do ciebie.
No dobrze, więc odpowiedź jest prosta. Postanowiłam, że wyremontuję swój pokój, bo chciałabym tam zmienić parę rzeczy. No i naprawdę tych zmian będzie dużo, ale o tym dowiecie się dopiero później. W sumie nawet niedługo, no ale później. A co w szkole? No... Ostatnio dużo nie wspominałam o liceum, dlatego że jest po prostu nudno. No, nudno, nic ciekawego się nie dzieje. Po prostu trzeba się uczyć i tyle. Szczerze to wydaje mi się, że poprawiłam oceny. Są na pewno lepsze niż w pierwszym semestrze. Jest to spowodowane głównie tym, że się po prostu wdrożyłam w ten system nauki. A są jeszcze te dwa przedmioty, których cały czas się obawiam, no i cały czas mnie męczą. Jest to na pewno chemia i geografia. A jak teraz sobie tak o tym myślę, to chyba nie ma więcej takich. No więc na razie jest spoko.